Wybory, wybory, wybory. Na wstępie chciałem wam powiedzieć, że jeśli będzie słychać jakieś trzaski, hehe, to pada deszcz, jak to nagrywam, a nie mam jeszcze takiego super sprzętu, żeby te wszystkie dźwięki e, wytłumiał, więc przepraszam z góry za jakość, jeśli będzie to brzmiało źle. No ale atmosfera gęsta, bo tacy jesteśmy. Każdy przeżywa, każdy agituje, każdy ma swoje racje. Ale kto tak naprawdę ma rację? Hmm. Gdybym znał odpowiedź na to pytanie, to pewnie byłbym teraz królem Polski. Ale u nas ciężko z osądami, bo zaraz zostanie się zwyzywanym. No właśnie, a pomyślcie, dlaczego my się tak wyzywamy? Przez co? Przez kogo? Kto to wszystko stymuluje? Kto to wszystko podsyca? Kto nawołuje i straszy? No właśnie, oni. Oni, czyli nie ci drudzy, czy ci o, tamci o. Nie, nie. Oni. Wszyscy razem. Oni, czyli politycy. To oni pobudzają taką niezdrową, agresywną atmosferę, jednocześnie umywając rączki. Rzucą jakieś hasło, jakieś oskarżenie, a tłum ślepo w to wierzy i oskarża drugą stronę bez jakiejkolwiek chwili refleksji. A jakby tak pomyśleć, zastanowić się. Chwila. Czy naprawdę on taki jest? Czy naprawdę zrobił tak, zagłosował inaczej? A jak on będzie rządzić, to będą nami rządzić Niemcy czy Amerykanie? Będzie stopował pracę rządu, czy będzie wszystko podpisywał? A ten ma dziadka w Wehrmachcie, a tego matka była W B, a ten nie sprząta po psie, a ten woli koty. Ten najpierw wlewa mleko do miski, a potem dosypuje płatki, a tamten nie ma Netflixa, a tamten nie ma krzyża w mieszkaniu. Jedni mówią, a co nam tamci dali? Za tych to przynajmniej pieniądze mamy, pracujemy krócej, bo tamci zrobili z nas niewolników, kryzysu po wirusie nie ma, praca jest, zasiłek jest i będzie, emerytury dodatkowe, inwestycje, a tamci to kradli, kłamali, w Unii się skarżyli. Teraz mamy spokój. Jak można głosować za gejami, za tamtymi, no, tymi tamtymi i tamci będą chodzić z fujarami na wierzchu. A drudzy mówią, w tym kraju nie da się żyć. Walczymy o prawa kobiet, wolność, równość, tolerancję, nowoczesność, europejskość, inteligencję, a przede wszystkim skromność. A tamci to ciemnota, wieśniaki, niewykształceni. Jedyne miejsce, gdzie byli za granicą, to Lidl w sąsiedniej wsi. Nie mają pojęcia o świecie, krowy paso, dzieci wychowują, a prawdziwe życie dzieje się w mieście.
Jak wygrają, to uciekam z kraju. I tak się właśnie żremy. Wyzywamy od pedałów, idiotów, wieśniaków. Gorszych słów nie będę przytaczał. Wyzywamy się za poglądy. Za poglądy, które prezentujemy. Za poglądy, które są dla nas ważne. Ważne dla nas, ale zapominamy, że ktoś ma swoje. Dla siebie równie ważne. Nie akceptujemy sprzeciwu, inności, polemiki na różne tematy, bo jest tak, jak ja myślę i koniec. Bo jest tak, jak ja chcę i koniec. Takiej Polski chcę, takiej chcę ojczyzny. A przecież różnorodność, odmienność, inność jest w nas, ludziach, najpiękniejsza, najciekawsza. Pozwala nam się rozwijać, skłania do refleksji, zmienia pogląd na jakąś sprawę. Pomyślcie, gdyby każdy z nas miał na sobie dżinsy i białą, dobra, a bez rasistowskich podtekstów, niebieską koszulkę. Każdy z nas. Wszyscy bylibyśmy nudni. A kto skupia na sobie uwagę, kto chce zmieniać świat, coś osiągnąć czy zmienić? Ci, którzy są inni od reszty, którzy wyróżniają się z tłumu. Dlatego to jest w nas fajne. Jednak niefajne w nas jest to, że za to wszystko się krytykujemy. Obrzucamy błotem, wyzywamy w internecie, na ulicach. Byłbym bardzo zadowolony, jeżeli umielibyśmy w kulturalny sposób dyskutować, wymieniać się poglądami. Wtedy może w normalny sposób zastanowić się nad wieloma względami, przemyśleć, zmienić zdanie. Na pewno nie zmieni się go przekrzykując z innymi. Jak to słynne rykowisko w Końskich. I kto tam się kłócił, pokazywał środkowe palce? Ha, seniorzy, starzy ludzie, którzy narzekają, że kiedyś to było, a ta młodzież dzisiaj taka niewychowana. Sami dawali przykład na wiecach i do tego bez maseczek. Bo tam wirus nie występował. Nawet on nie chciał w tym szambie uczestniczyć. Nawet dla niego to było za dużo. Ja nie będę namawiać, na kogo głosować, bo z czasem zrozumiałem, że każdy ma swojego kandydata i na siłę nie ma co nikogo przekonywać. Każdy wybór uszanuję, mimo że go nie akceptuję, od razu mówię. Może to mało logiczne, ale jest to mój świat i moja logika dla mnie jak najbardziej prosta. Nie będę nikogo obrażać, narzekać po wyborach, bo zadecyduje większość, bo tak wybiorą wyborcy.
Na resztę nie mamy wpływu. Obawiam się, że będzie się działo po wyborach, a ta gorączka to się dopiero zacznie. Niezależnie kto wygra. A was e, zachęcam do pójścia na wybory. Zagłosujcie zgodnie ze swoimi przekonaniami, odczuciami, a może przeciwko drugiemu. Wzrost świadomości wyborczej bardzo mnie cieszy, bo polityką interesuję się od dziesięciu lat, a nigdy nie widziałem takiej mobilizacji wśród rówieśników czy ogólnie ludzi młodych. A to jest bardzo budujące. Pamiętajcie też, żeby uszanować wynik wyborczy, jeżeli wasz kandydat przegra, bo to jest urok demokracji. Nie zachowujcie się jak dzieci w piaskownicy, którym zabrano zabawki, a tym, którzy zobowiązali się wyjechać z kraju, jeżeli ich kandydat przegra, to trzymam za słowo. Chyba nie będziecie jak politycy i dotrzymacie słowa. I pamiętajcie, o polityce da się rozmawiać normalnie i spokojnie, ze znajomymi, z rodziną. Jeżeli starsi się unoszą i uruchamiają, to my, młodzi, powinniśmy w tym przypadku im pokazać, że da się rozmawiać inaczej, że krzykiem się nie wygra dyskusji, że emocjami nie zwalczymy argumentów. Dajmy dobry przykład i przepuszczajmy starszych w kolejce do urny. W sensie do lokalu wyborczego. Pokażmy w ten sposób, że mamy klasę i żeby na starość rzeczywiście powiedzieć, że za naszych czasów to była kultura. Młodzież zachowywała się super. Idź do urny, nie bądź durny. Nie narzekaj, uszanuj. Mówię jak ksiądz na ambonie. A cisza wyborcza to najlepszy okres, bo bez polityki, bez kłótni, bez wyzwisk z kreatywnymi wieściami z bazarku. Chyba o takiej Polsce marzy Taco Hemingway. Nie bądź durny, idź do urny. Tyle. Cześć.